O ty,
Siemano. Co? Co, traktor?
od drugiej strony da się wejść.
No da. Co, myślałeś, że od drugiej strony ten?
Że się nie da.
To jak nic musi być jakiś sekrecik. Okej. W poszukiwaniu sekreciku. No jak, o Jezu, to jest jak nic przejście do sekrecika. Zobacz, widzisz? O, tak? Oj, oj. Ty umiesz tam skoczyć, czy nie? Czy ja będę oglądał wszystkie sekreciki?
Przez dziurę wpadłem. Przecież widzę twój ekran, łomie.
Ja będę zbierał wszystkie sekreciki? O kurde, ty. TVP. O kurde. TVP tam jest, mordo. Dawaj, idziemy ten. Idziemy kłamać Polakom. Jak dobrze to w Polsce.
Gdzie? Gdzie teraz?
Do mnie musisz pójść, do mnie musisz przyjść. Widziałeś, jak ja tam szedłem? Tutaj TVP jest.
Ej ty, bo ja ugrzęzłem. No nie da się stamtąd wyjść.
Halo? I teraz co mogę zrobić?
No powciskaj przyciski.
Nie, kurde, no pierwszy przycisk, który nacisnąłem, to Q.
<laughs>
A,
Na mnie nakieruj, na mnie nakieruj.
czekaj, tutaj jakiś sygnał zbierałem, czekaj.
Here, Dr. Hakim says, dancing is the key to opening our hearts.
TVP.
Only the body speaks louder than words. I remember when Mum and Dad used to dance together. I haven't seen them in a while, though.
<laughs> Czekaj, może da się ciebie posłuchać. To musisz być tu. O.
Tu to znaczy?
Come in! Command center, come in! Ah, there you are. What do you mean, who is this? I'm Moon Baboon, first commander of Space Station Alpha Delta Banana 777. My mission is to protect the world.
I dobra, ja jestem tu. Na tej kładce takiej.
Okay, can you swear here? Okay. The Oscars, you know?
<laughs>
The Oscars! You! I tell you!
<laughs> No i o to chodzi. I co? I to wszystko z sekrecika?
Nakieruj na mnie teraz. Nakieruj na mnie teraz.
No, niżej nie mogę.
Dobra, to ja to...
A na tych poduszkach możesz być albo na lewo, albo na prawo?
Czekaj, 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 czekaj. Tu?
Nie, na tych poduszkach.
Nie, muszę podejść jakoś do góry trzeba. Ale ja nie wiem jak jeszcze.
To chyba nie da rady, mordo.
Ty tu jesteś potrzebny. O! Patrz, ja cię muszę tu wystrzelić.
No, zobacz, no to TVP odkryte. TVP w It Takes Two. Widzowie, jeżeli się tego spodziewaliście, to... Jeżeli się tego nie spodziewaliście, to znaczy, to dajcie lajka.
A jeżeli się tego spodziewaliście, to też dajcie lajka.
I subskrypcję.
I komentarz.
Tak, jeżeli się spodziewaliście i nie spodziewaliście. <laughs> Ale jesteśmy youtuberami aktualnie, dzięks.
Ale jesteśmy youtuberami, jest.
No i teraz co ja mam ci zrobić? Stać?
No, wstań.
Ty musisz być gruby.
No i co?
I od drugiej strony może ja powinienem ten?
A ty nie możesz iść dalej po prostu?
No a co ty teraz będziesz robił w takim razie?
O, idź tam dalej.
No przecież jak ty tutaj jesteś potrzebny.
A.
No mówię ci, że tutaj coś jest.
Ty, to ja muszę być mały, a ty musisz mnie wystrzelić. W drugą stronę.
A. <laughs>
Whoa, that was crazy!
Ty!
I could see like
O ty, tu są dziury w poduszkach.
Whoa, that was crazy!
No spróbuj mnie teraz wystrzelić.
Glad you made it back in one piece.
No, dawaj. No wystrzeli mnie. Wiem! Wiem! Patrz! Wchodź tam na górę, wchodź na górę, wchodź na górę. Patrz.
Witam widzowie, sorry za taki ten.
Dobra, musisz iść na górę.
No i co teraz?
Patrz, idź na górę.
No.
Obniż to. I teraz skocz na tą.
I teraz co? I teraz ty gruby musisz być, no debilu, no.
No jak gruby muszę być?
No to spróbuj sobie tam przejść dalej, no. No. <laughs> Łatwo.
Ja nie mogę, to gra dla jakichś jebanych dzieciaczków.
Jest takie S.
Przecież tu w ogóle myśleć nie trzeba.
<laughs> O, wiesz! Musisz tam skoczyć.
Gdzie wskoczyć?
No tu, no przecież ci pokazuję.
A, dobra. A, teraz ty musisz pierwszy pójść.
No, czasami to naprawdę.
O. No teraz ty musisz iść pierwszy.
O i teraz ty.
Teraz ja. Czemu się nie złapało?
Gdzie ty jesteś? A zobacz, już ci się odblokowało wszystkie. No to dawaj. Elo. S. Dawaj, tutaj jest robocik. No baterii. No baterii. Pała. Pała.
Fajny ten poziom był.
S. Z żadnych bosików w ogóle nie ma na tych poziomach.
A co ty, my gramy w Dark Soulsy, żeby bossy były cały czas.
<laughs> No. Ten przeszliśmy. O.
Hang on, I didn't sign up for this.
No i co ja muszę tutaj zrobić?
O ty, co jest? Musisz mnie ten. Musisz przełączać mi mury.
And away you go!
<laughs>
Zajebisty jesteś.
Who messed up now, huh?
Okay, fine. That one was on me.
Tu, nie, do... Tu, no. Teraz. Teraz, teraz, teraz.
No, jeszcze tylko u ciebie teraz patrzę na tym ekranie tak naprawdę.
Dobra, i git. Jesteśmy w domu.
S?
Au!
A się odradzasz.
That is the most painful game of pinball I have ever played.
Ty, sekrecik,
Ale moje uszy!
Do what we have to, Cody.
sekrecik.
Gdzie? No widzę.
Jak nic, to musi być sekrecik. O. Nie ma sekrecika. <laughs> No jak nic, wygląda tu na sekrecik.
Ty, to może z drugiej strony jest.
A. No wygląda na przemieszczenie sekrecikowe.
Tam musi być, musi być.
A po parasolu?
Właśnie próbuję, ale double jump mi nie zadziałał.
No te poduszki nie byłyby tak ustawione. Pewnie znowu TVP próbuje nas oszukać. Nie można tędy przeskoczyć.
Czekaj, ale można... Oj.
<laughs>
<laughs>
Co można?
Dobra, już ci pokazuję, co można.
W tym pomieszczeniu jak nic musi być sekrecik. O kurde, i co?
Aha, ja przez kratki spadam w ogóle.
Ta, zrób się na grubszym.
Poczekaj.
No i dawaj teraz na grubszy. No i może coś zrobić, czy nie?
Nie.
A może sekreciku nie ma? Ups. <laughs>
Nie, nie da się przejść przez te dziury. Ty musisz iść po tych butach.
Nie wiem, ale jak ty jesteś ten na sekreciku, to ja tutaj próbuję ogarnąć, co się robi.
No i daj mi to, a ty musisz to.
A, okej. A nie, muszę być dalej, mordo. <laughs> Weź mnie puść. No puść mnie, no. Ja muszę być tu. Teraz. No i teraz tu.
No dalej nie mogę.
<laughs> To B anuluj.
Bo to jest max.
B anuluj.
Dobra.
Ty, no co jest? O. A gdzie ty idziesz? Tutaj musimy iść, mordo, pa. <laughs> A to może ty powinieneś tutaj to zrobić?
No co, ja już jestem przy baterii.
O, zobacz, bateryjka.
Chodź.
No to dawaj. S?
No baterii.
Pała.
Pała.
Ty, ale S było z tym parasolem.
A do jakiej szkoły my chodziliśmy?
That's it for this floor.
Co?
Do jakiej szkoły chodziliśmy? Parasol.
A, racja.
A,
Dobra.
taki sekrecik umieszczony przez chłopa od informatyki, że nazwiska nie mówić.
Spierdalaj. A przecież to my tworzyliśmy.
Ale on nam pomagał. Przy tym poziomie akurat.
How could you advance this far? I must seal the control room from your
A tutaj nie ma niestety już minigierki.
Ready our defenses!
Defenses? What does he mean, defenses?
Czekaj, może ja gierkę podgłośnię.
Well, you know,
Opcje.
Po co gierkę chcesz podgłośnić?
some more lasers, probably.
Bo trochę słabo słychać.
We can handle it.
Czekaj, zobaczmy na odcinku teraz. O, no o wiele lepiej teraz słychać niż poza poprzednim razem. Co tutaj się robi?
Czekaj, patrz, tu.
A!
Trzeba to obrócić, patrz.
A, ty baterii tutaj musisz wziąć.
Nie, no patrz! Daj to, daj teraz ten. Stań tam. O.
No już, wystarczy. Teraz ty tutaj zobacz.
Nice. I knew I could figure it out.
Hello? There's no I in teamwork.
Tu! No, no baterii jest, no.
All right, Dr.
A no to ty tam musisz iść.
Hakim. Oh, I see. The current isn't making it through.
No idź tam po prąd włącz.
<laughs> Ale dupa.
Dupę ci widzę.
<laughs>
Ale timing idealny, a jednak nie.
No, było bliziutko. No baterii, no baterii. O! No i co jest? Neutralna, sad, angry.
To raczej sad.
Widzowie, jeżeli nie rozumiecie, co to znaczy, to piszcie w komentarzach, to będziemy wam tłumaczyć.
Jeżeli nie rozumiecie, co to znaczy, to zostawcie like.
Okay, so, this is creepy.
No, look.
<laughs>
A jak rozumiecie, co to znaczy, to napiszcie w komentarzu i zostawcie lajka.
Tracking her well-being.
Tak, i też
Super creepy.
Hey, what's this do?
subskrypcję dajcie, to będziemy wiedzieć.
What? No, that can't be right. I mean, she laughs at least a few times every day.
Widzowie, robimy ankietę.
We have been arguing a lot recently.
Kto ma nogi, ten zostawia lajka.
Yeah? Okay.
Zobaczmy, ile nas jest.
<laughs>
What about her worry, huh?
What?
Jeżeli dotrwaliście z nami do tego momentu w
No, that can't be right.
Nah, I'm sorry.
filmie, to zostawcie subskrypcję.
This space monkey toy thing, he doesn't know What he's talking about, okay? Let's just get out of this creepy place.
Zostawcie komentarz traktor.
O.
Hey, how about maybe we can beam ourselves back to Rose from here?
No, careful!
Yeah, boom! It's working!
Jaki debil ze mnie.
Doesn't sound like it.
<laughs> Ty, teraz bosik będzie jak nic.
O, i po bosiku możemy zakończyć.
Chyba będzie za wcześnie.
No zobaczysz, ile nam bosik zajmie.
Watch out!
O kurde. Ma agro na mnie, ma agro na mnie.
No to co ja mam z tym zrobić? O, wciśnij przycisk!
Nie wiem.
No przycisk tu masz do wciśnięcia!
Come on, Cody, do something!
Gdzie?
No tu!
No i co teraz?
No i patrz, ja staję, a ty musisz trafić laserem w to.
No to dawaj jeszcze raz.
No stoję i czekam.
No ma agro na mnie ciągle.
No i za tym przybiegnij. Brawo.
Dźwięk.
Threat level gamma. Activating defense system. Deploying graviton burst.
Kurde. Agro ma. Ty, aimbota. On korzysta z aimbota.
Dobra, mam przycisk.
I co? I znowu ja mam agro? <laughs> A teraz ty
A!
Come on, Space Monkey, what'd I ever do to you?
masz agro.
No stawaj na tym!
No, kurde, no. Chłopie. Ty zbieraj agro.
Help me out here?
I will not fail my mission!
<laughs>
No co ty robisz?
Co ty robisz?
Threat level beta! Kill the traitor! Don't start to cry!
Łatwo? O kurde, jednak nie łatwo. <laughs> Dobra, mordo, musisz to przetrwać, bo ja się chcę się napić wody.
Jest, no ale teraz laser się strzela.
Dalej ucieka jeszcze. O kurde, ma agro na mnie znowu? Dobra, stawaj, tu musisz.
No. Idę, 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 idę. Dobra, jestem.
No to dawaj, no. Jezu.
Ty. Ty, bo ty musisz po tej ścianie wejść.
A.
No i co? Jego statek się rozpierdzieli?
No i co teraz, orangutanie? Dicho orangutan.
<laughs>
We've got to get rid of that laser!
Grubasem musisz być.
What are you doing? Put me down!
Co ty robisz?
O!
Czemu chcesz się sam zabić?
Touch things down there!
Czemu chcesz popełnić samobójstwo? Oczywiście w GTA.
Rockets?
Oj, uważaj na rakietę.
O kurde ty!
No i super.
<laughs> Ale jakie agro miała na mnie, no.
No i bosik od nowa.
Nie, no myślę, że teraz się zapisało.
Mhm, tak.
<laughs> No zapisało się, no.
No może napraw komputer, żeby szybciej się ładowało.
Ja już mi się załadowało, ja już dawno gram. To twój jest komputer, wina twojego komputera.
Mhm.
<laughs> No dawaj, kurwa, no. Ja już gram, czekam na ciebie.
Dobra, wyciszam cię.
<laughs>
Wyciszam cię. Nagrywamy odcinek ciszy.
Sorry widzowie, audio się rozpierdoliło.
<laughs> Sorry, Michael się rozpierdolił na psach. Sorry, widzowie.
Morda, ale wiesz, że jak ja będę się przeprowadzał, to trzeba będzie zrobić tak odcinków na miesiąc, żebym ja ogarnął miejsce tam na komputer i w ogóle.
I co miesiąc ci zajmie przeprowadzka?
<laughs> No nie. Ach, wyślę ci zdjęcia, gdzie to jest w ogóle.
To powiem ci, że... Dobra. A daleko stąd?
Dobra, widzowie, <laughs> chyba się widzimy, jak to się załaduje.
<laughs>
<laughs>
A daleko stąd się przeprowadzasz?
Czekaj, to zatrzymam odcinek tylko.
O, gra jest!
O, siema widzowie, siema, jesteśmy już. Jeszcze miałem wysyłać te zdjęcia, gdzie się przeprowadzam. O, widzisz, mówiłem ci. O. <laughs>
To możesz mówić.
To widzimy się za pół godziny, widzowie. <clears throat> Dobra, widzowie, jesteśmy już. Spróbujemy ogarnąć, co tutaj się powinno zrobić z tymi.
O!
Aha.
Trzeba było uciekać po prostu.
No szybko poszło.
All right, Moon Baboon, I've had enough.
Say hello to my...
O kurde.
You will pay for that!
Łatwo? No daj. <laughs>
You'll be blown
Zajebiście, chłopie.
Houston, we have a problem.
Ty, patrz!
O kurde. Ty, ja też tak... O, oj. <laughs> Ty, czekaj, ja biorę dwie rakiety na siebie. Aha.
I will protect Rose! Don't point that at me!
Ty, jak ty? Jak ty z tego się... Ty, no jak ty wziąłeś od niego? Nie słyszę cię, mordo, jakby co?
Ale bo nic nie mówię.
Aha.
Patrz, od góry trzeba podlecieć na niego.
O, teraz ty musisz być malutki, zobacz. Musisz być malutki.
Cocky anymore, are ya?
Cody!
No more game!
Teraz się rozsadzę mu tam w środku. Oj.
Computer! Computer, remove all limiters! We're at threat level Alpha!
Aha.
Aha.
Moon Baboon!
Ty, ale mnie laguje.
Stop it! Don't you remember me?
O, już teraz nie.
It's me!
Rose is my best friend, and you're trying to make her
No nie gadaj, no co on zrobił? Usiadł na mnie.
Death in here.
Clay Puppet has abandoned you!
Zginąłem. Żyj.
Why won't you stay dead?
<laughs> No powiedz coś.
Dobrze, że zdążyłeś się odrodzić.
Protect Rose!
No halo! Halo!
No, halo. Czemu ty tak gdzieś tam wywalasz ciągle?
I will crush you!
No bo to się tak dziwnie obraca.
It's getting rather warm up here, Cody.
Yeah, it's pretty toasty in here too.
You won't escape!
Ty, to jest dla wszystkich stópkarzy, patrzcie stópkarze. To po orangutana.
<laughs> Ja nie patrzę się. Bo ja muszę tutaj przetrwać. No weź to szybciej, bo mi się kończy miejsce, gdzie ja mogę ten, no. Proszę cię, no zaraz się będę... Ale ty tak posysasz tę grę.
No idę najszybciej jak się da!
<laughs> Taki chujowy jesteś nią. No już zobacz, ile ja przetrwałem, a ty już razy się wywaliłeś. Postaraj się choć trochę.
Halo?
No co chcesz ode mnie?
No idź. Ale ty nob jesteś w tej grze.
No co mogę tutaj zrobić? Muszę poczekać, aż to się odpali, no.
Ty taki nob jesteś.
Hold on, May, I'm almost there.
Dobra, bo cię znowu wyciszę. O.
O.
I co? I kto go rozwalił?
Kto prowadzi statek?
Hey, May! What's going on?
Get ready! I'm going after him!
Hey! I found something! I think we can use it!
O ty, mogę strzelać.
Don't touch anything you shouldn't!
Yeah, just trust me! Keep him in sight!
Dawaj, lecimy z nim w ogóle i tyle.
Evil beings cannot pilot my ship! It won't listen to you!
A, czekaj.
Hey! Could you drive this thing a bit more carefully?
Oh!
Łatwo?
Direct hit! He's got a barrier of some sort. A couple more shots should do it.
Stop it! I'm Rose's only friend! She needs me!
Ty czemu próbujemy go ten zapierdolił?
Sensa! Ale mama, nie mogę go dogonić!
Co?
No!
No! How can I lose to the dark side?
<laughs> Co? Co ty gadasz?
Chłopie, mam tak małego sensa w tej gierce na myszce, że ja całą podkładkę używam, żeby taki ruch! O.
Moon Baboon, how do we get back to Rose?
I can't let you harm her.
Moon Baboon.
I'm her best friend.
Hello, she hasn't played with you for years, okay? You've been monitoring her. Come on, just pay attention.
Well, maybe we can help you become friends again.
Huh? You think so?
Yes, I can ask Rose to play with you again. But you have to help us get back to her.
Okay.
Ale zakłamana dziwka.
<laughs>
But you have to promise you won't make her cry.
Yeah, we promise.
Ale głupi.
Tell Rose that whatever happens, I'll always be her best friend.
S, ale ten okłamany.
Whoa! Whoa! Oh, she's over there!
Rose!
Sweetie!
Darling, this might look strange, but it's us.
It's Mom and Dad! Rose!
No, stuknij ją po ręce.
We need your help.
Look, yeah, it's us.
Nie mów takich rzeczy!
<laughs>
Nie stukaj mojej córki!
No nie o to mi chodzi.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Sweetheart,
Jezu!
O,
Co ty
we need to talk.
widzisz?
gadasz w ogóle?
We need your tears to break the spell.
No chodziło mi, żeby się... No nie walno.
Darling!
No co? Co?
<laughs>
Co? Nie mów takich rzeczy!
She can't even feel us. Oh, what are we going to do? Oh.
Jezu, i do dziecka tak.
Spierdalaj. Ty, ona nas nie widzi.
Did you just see that? Huh? We have the power to affect stuff around her to get her attention.
Yes, that's perfect.
Right. <laughs>
Let's destroy something Rose loves to make her cry.
What?
The elephant. Rose loves her elephant. It's her best friend.
<laughs>
We destroy the elephant.
Nie, jak mamy decyzję, to nie
We make Rose cry.
Oh my God, May.
robimy tego pomysłu.
That is a great idea.
Nie!
<laughs> Cry a river.
Nie!
<laughs> All right, now we just gotta, well, we just gotta get through her toys.
No co za idioci!
Well, this would have been a lot easier if you'd tidied her room.
Yeah, well, at least I didn't buy her a crazy space monkey that nearly got us killed.
<laughs> Oh, shut your clay face.
Yeah.
Zobacz, ile jest czasu odcinka.
Dobra, widzowie, widzimy się za pół godziny. O, potem kończymy odcinek.
O. Dobra.
Oh, my nose is itching.
Po cutscence.
Yeah, that's the dust.
We must remember to clean under her bed.
Oh, yeah, noted.
Dobra, dzięki widzowie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym i pamiętajcie o ankiecie oczywiście. Siema.
Siema. To